Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Tarasewicz. Ja jestem właścicielem nowej placówki. Tutaj padły słowa tak, że otwiera, otworzyły się nowe żłobki. Otóż nie, otworzył się tylko jeden żłobek, tak, tutaj w Dolinie Cisów. Ja poświęciłam temu z pół roku, jak nie więcej, życia swojego, tak, energii, mniej czasu z dziećmi. Włożyłam w to też troszeczkę swoich pieniążków, tak, przez co zaciągnęłam kredyty, żeby móc, żeby móc tutaj spełnić też życzenia rodziców, tak, bo rodzice, moi rodzice też prosili mnie, Pani Magdo, od pierwszego września prosimy. Ja nie wiedziałam, czy ja się wyrobię z tym, tak? Od pierwszego września, bo kończy nam się ma- macierzyński, wracamy do pracy, nie ma żłobków, tak? Ci rodzice też z gminy Wasilków nie mogą posłać dzieci do y, samorządowych żłobków w Białymstoku, bo są od razu skreślani, tak, z tamtej listy. Ym, Otworzyłam ten żłobek. Tutaj miałam zapewnienia z gminy, bo skoro od dwa tysiące dwunastego roku takie dotacje są, tak, miałam też zapewnienia. Chodziłam, pytałam tutaj, byłam kilka razy, czy będą dotacje. Po trzech miesiącach działalności, gdzie ja dokładam jeszcze w dalszym ciągu do interesu, tak, też sama pracuję, zmywam naczynia tam, żeby właśnie mieć za co dać wynagrodzenia pań, paniom, tak, które są też na umowę o pracę. Liczyłam na to, że od stycznia dostanę, no, choć minimalną pomoc, tak, na to. Także ja bym tutaj, no też pa- padło, że od, od pana przewodniczącego, że pan, że mieliście państwo poinformować, tak, nas jako właścicieli. Otóż żadnej informacji nie dostałam, tak? I tutaj miałam bardzo niespokojne święta, ja, moi pracownicy, moi rodzice też. Przez ten czas się organizowaliśmy. Wszystko, myślę, że wszystko już zostało tutaj powiedziane, także ja szybciutko. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę, zebraliśmy w ciągu pięciu dni, w tym trudnym okresie świątecznym, zebraliśmy wspólnie dwa żłobki z rodzicami, z mieszkańcami Wasilkowa, ponad osiemset podpisów. osiemset osiemdziesiąt siedem? osiemset osiemdziesiąt podpisów, tak? One leżą tam. Tam jest także petycja do wszystkich radnych i do władz od nas jako właścicieli, od rodziców. Także prosiłabym też nie odkładać tego na półkę, ale też się przyjrzeć temu. I pragnę zauważyć też, że to jest głos i to są podpisy no, szerszego grona mieszkańców. To, to, to nie, nie jest kilka procent, to jest no, kilkadziesiąt procent, tak? Żebyście też jako radni mieli i, i, i władze mieli na uwadze to, że To, to nie jest kilka głosów, tak, tylko kilkaset. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Aha, jeszcze, jeszcze chcę dodać, bardzo się cieszę, że pan burmistrz zaproponował nam spotkania i negocjacje, bo w ostatnich dniach próbowałam się dwukrotnie z panem burmistrzem spotkać. Oczywiście spotkania zostały odwołane w ostatniej chwili, ale cieszę się i mam nadzieję, że będziemy negocjować, bo jestem otwarta, tak?
Nie, zostało ustalone i była pani na spotkaniu.
Na... Tak, tylko spotkałam się z panem sekretarzem.
Dlatego upoważniłem do tego sekretarza, to nie ma znaczenia.
Tak. No chciałam z panem, tak, bo też zakładając, zakładając żłobek to nie jest wydatek e, kilkunastu złotych, a dosyć ogromny, tak? I tutaj moja jakby firma, e, pracownicy, e, no są teraz w niebezpieczeństwie, tak? To dosyć ważna sprawa dla mnie, dlatego z panem e, tutaj, który, z panem burmistrzem, który decyduje, ma jakby decydujący głos, chciałam się spotkać, tak?
Całe pełno, wszelkie pełnomocnictwa
Fajnie, cieszę się, cieszę się, że pan zaproponował spotkanie i rozwiązania. Fajnie, dziękuję bardzo.
Ja może tylko w odpowiedzi tak na, na to, co pan radny Hapoń mówił o wydatkach, o ograniczaniu wydatków w budżecie. Chciałbym przypomnieć, jak rok temu ja, młody radny, z kolegą Żukowskim, pan nas spotkał, wziął na bok za urząd i namawiał, abyśmy postulowali o zwiększenie radny dla diety dla radnych, żebyśmy więcej pieniążków dostawali. To tak się teraz kłóci z tym, co pan walczy o te oszczędności. Ale tylko chciałem odpowiedzieć, chciałem odpowiedzieć dla pana Haponia.
Ja myślę, że pan powinien powiedzieć, jakie pana są argumenty za tym, żeby obniżyć dotację.
No właśnie. Tak, Zachę zachęcamy.
Znaczy ja nie wiem, no, państwo chcą usłyszeć mo moje zdanie na ten temat, bo, bo każdy, każdy jakieś tam swoje zdanie, zdanie ma.
Ma prawo mieć.
Tak. Ja rozmawiałem też z mieszkańcami, ja rozumiem, państwo są mieszkańcami Wasilkowa, ale znam też dużo innych osób z, z Wasilkowa, które e, uważają, i to naprawdę to nie są moje słowa, e, nie wiem, mo mogę jakieś tam wymyśleć przykłady, ale e, podam przykład to co, to, co mój kolega powiedział. Skoro na przykład e, jego, jego on ma dziecko i, i do, do Białegostoku, w Białymstoku pracuje, żona pracuje w Białymstoku i chce dawać dziecko, bo mu tak najlepiej jest po drodze. Wybrał żłobek w Białymstoku, on od gminy nie dostaje nic.
Ale nie każdy ma gdzie pracuje w Białymstoku.
Dobrze, ale w czym jego dziecko jest gorsze, że on nie dostaje ani do Białegostoku, ani do Wasilkowa?
Ale to nasza gmina jest lepsza. To nasza gmina pokazywała właśnie, że jest lepsza.
Ale to jego, jego wybór, że chce w Białymstoku.
Ale on jest mieszkańcem gminy, która jest lepsza.
Ale, ale on ale to jego Wasilkowie.
Niektórzy nie mają wyboru.
Ale
Ale, proszę Państwa, proszę, bo znowu się zaczynamy jeszcze krzykiwać.
Ja tylko pytanie.
Ale pan cały czas pytania zadaje, a tu jest las rąk do
Jakie przedszkolu wybrał kolega? Samorządowy czy prywatny?
Prywatny.
No to znaczy się dobrze mu pochodzi, tak?
Ale każdy ma prawo do wypowiedzenia się.
Y, moje zdanie też jest takie. Ktoś z Państwa powiedział, że dzieci w Wasilkowie w wieku takim żłobkowym jest około czterystu, tak? A do żłobków? Czyli za lat dwa, półtora roku będzie czterysta dzieci, tak? A teraz, teraz korzysta z tego ponad sto. Nie, teraz korzysta sześćdziesiąt sześć, tak?
Nie, plus... Proszę o ciszę!
Ja, ja państwo też, państwo, państwo, żeby, proszę, żeby się do mnie nie, nie rzucali, za przeproszeniem, tylko mówię, co mówią mieszkańcy. Dlaczego nie, nie są traktowani równo ci, którzy akurat nie korzystają ze żłobka? Nie, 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 nie dla każdego jakby żłobek jest najlepszą opcją, nie dlatego, że nie, nie chodzi o finanse, tylko o, o sposób pracy, o tryb życia. Nie każdemu pasuje żłobek, a ludzie czują się, i to nie, nie, nie mówię ja, to mówią do mnie ludzie. Dlaczego ktoś nie dostaje tych pieniędzy, y, które dostaje akurat w tym momencie żłobek? To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, y, mam porównanie, bo y, to, co mówi, był, był poruszony temat y, żłobka y, Wesoła Niezapominajka w Białymstoku. Tam moja siostra y, posłała swoją córkę i płaciła sześćset złotych.
Czy to było z maluchem, czy bez? I z wyżywieniem, czy bez wyżywienia?
Bez wyżywienia.
Dobrze, ale państwo nie... A i tutaj się płaci ile? Ile, ile płaci się za utrzymanie?
czterysta osiem plus stawka żywieniowa razem około sześćset sześćdziesiąt złotych.
Plus sześćset złotych od urzędu.
Przepraszam bardzo.
pięćset sześćdziesiąt plus sześćset złotych z urzędu Miejskiego w Wasilkowie, czyli tysiąc sto złotych, gdzie moja...
Z programu Maluch.
Plus program Maluch, tak jak pani mówi. Gdzie w Białymstoku...
Maluch, to rodzic płaci mniej.
A, no dobrze, to bez programu, to bez programu Maluch.
Pieniądze z programu Maluch są zwracane rodzicom.
Dobrze, to bez programu Maluch. E, tam płaci sześćset, a tu e, płacą rodzice pięćset złotych plus sześćset. To według... Tak. Według mnie...
Ale tam są państwowe.
Innego dofinansowania, że zostało tylko same sześćset
Skąd pan wie, że w tamtym żłobku są zatrudnieni naukowo pracownicy?
Tak jak pan powiedział, że to pana siostra tam posyła, nie pan osobiście.
Moja siostra
Gdyby pan osobiście posyłał, to pan by doczytał tę sprawę.
Ale to jest
Prosiłby pan każdą złotówkę.
Proszę się nie przekrzykiwać.
Ja powiedziałem państwu pytanie, zdanie.
Proszę się nie przekrzykiwać, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, chciałabym wnieść wniosek formalny.